26 czerwca zaczynają obowiązywać nowe, łagodniejsze obostrzenia związane z prowadzeniem hoteli i gastronomii, ale również organizacji wydarzeń. Między innymi o tym będzie dzisiejszy serwis informacyjny. Rafał Krzycki, zapraszam. Witam w pierwszym odcinku serwisu informacyjnego branży horeca. Jeśli chcecie śledzić na bieżąco nasz program na kanale YouTube, włączcie subskrypcję i powiadomienia, a automatycznie będziecie otrzymywali informacje o nowym dostępnym materiale wideo. Nowe, łagodniejsze obostrzenia obowiązujące od 26 czerwca do końca sierpnia to m.in. możliwość udostępniania przez hotele nie więcej niż 75% pokoi znajdujących się w danym obiekcie. W limit nie wlicza się osób zaszczepionych. Prowadzenie gastronomii z możliwością udostępniania nie więcej niż 75% liczby miejsc, zarówno w ogródku, jak i w lokalu. Tutaj także w limity nie wlicza się osób zaszczepionych. Dodatkowym warunkiem jest konieczność zachowania odległości 1,5 metra między stolikami lub 1 metr, jeśli pomiędzy nimi znajduje się przegroda. Kluby muzyczne i dyskoteki mogą organizować imprezy dla maksymalnie 150 osób. Wspólnym problemem przedsiębiorców jest podstawa prawna upoważniająca ich do weryfikowania, czy gość hotelu lub restauracji jest zaszczepiony i nie wlicza się w limity. Do dziś nie ma w tym zakresie żadnych wytycznych i wszystko wskazuje na to, że ich po prostu nie będzie. Pozostaje zatem zdrowy rozsądek i jedynie prośby o udzielenie takiej informacji przez gościa. Luzowanie obostrzeń nie oznacza, że wszystkie hotele czy restauracje szybko wrócą do przychodów sprzed pandemii. Trzeba pamiętać, że te zlokalizowane w miastach nie mogą liczyć jak wcześniej na zagraniczny ruch turystyczny, a zarazem ich obroty sięgają przeciętnie około 30% tego, co było wcześniej. A jakie obostrzenia obowiązują w branży wydarzeń? O tym nasza korespondentka. Zapraszam.
26 czerwca wchodzi w życie nowe rozporządzenie łagodzące obostrzenia dla przemysłu spotkań i wydarzeń. Ogłoszone limity nie przystają niestety do naszej branżowej rzeczywistości. Dlaczego? Parę przykładów. Przy limitach wprowadzonych dla targów i konferencji, przypomnę, jedna osoba na 10 metrów kwadratowych, eventy tej skali tracą sens ekonomiczny, co oznacza, że nadal nie będzie na nie popytu. Trudno nam zrozumieć logikę tych obostrzeń, zestawiając widownię kongresową z widownią kin i teatrów, które będą mogły już działać na 50% obłożenia. Podobnie jest z koncertami i imprezami plenerowymi, które z niewiadomych powodów nadal tkwią w limitach 250 osób na otwartej przestrzeni. W tym samym czasie występy czy mecze w obiektach zamkniętych mogą się odbywać nawet z kilkudziesięciotysięczną widownią, również zapełnioną w 50%. Rada Przemysłu Spotkań i Wydarzeń rozmawia w tej sprawie z Ministerstwem Zdrowia, licząc na zrozumienie przez rząd specyfiki naszych branż i wyprostowanie tych ewidentnych nierówności. Czekamy na przepisy, które realnie, a nie tylko pozornie umożliwią organizatorom powrót do pracy. Zwłaszcza że pomoc publiczna zakończyła się na kwietniu. Przypomnę, że od maja trzeba już z powrotem płacić daniny publiczne, składki ZUS, mimo że targi czy kongresy wrócą do kalendarzy wydarzeń biznesowych najwcześniej jesienią. Problemy najdłużej zamrożonych branż rozwiązać naszym zdaniem może ustawa odszkodowawcza, która ma służyć wyrównaniu szans na pomoc przedsiębiorcom, którzy mimo wysokich strat z powodu pandemii nie mogli z różnych powodów skorzystać z tarcz kryzysowych. Trzymamy mocno kciuki za ten projekt, który czeka na głosowanie na posiedzeniu plenarnym Sejmu. Dla Horeca TV Małgorzata Musiał-Bzowska, Rada Przemysłu Spotkań i Wydarzeń. Do zobaczenia.
W ostatnich dniach ukazało się oświadczenie opublikowane przez prezesa Polskiego Holdingu Hotelowego Gheorgha Mariana Cristescu, informujące, że skierował do sądu przeciwko naszej redakcji akt oskarżenia. W oświadczeniu możemy przeczytać, że podstawą tej decyzji są rzekomo nieprawdziwe i obraźliwe informacje kierowane przez naszą redakcję pod adresem pana Cristescu. Chcielibyśmy oświadczyć, że naszym zadaniem jest przedstawianie różnych opinii panujących na rynku oraz tworzenie własnych takich niezależnych poglądów. Nigdy nikogo nie obrażaliśmy w swoich artykułach, a jeśli niektóre tezy postawione w tekstach były nietrafione lub niezgodne z opinią strony, której dotyczyły, zawsze oddawaliśmy możliwość zabrania głosu, udzielenia komentarza i zdementowania opublikowanych informacji. Na tym polega rzetelna komunikacja. Niestety z takiej możliwości prezes Cristescu nigdy nie chciał skorzystać, co budzi nasze zdziwienie. Przypomnę, że niejednokrotnie zapraszaliśmy go do naszego programu oraz wysyłaliśmy wiele pytań, na które nigdy nie otrzymaliśmy informacji. Przykro nam, że nasz dialog będzie musiał odbywać się na sali sądowej, ale jesteśmy na to przygotowani i wykażemy sumienność i rzetelność naszej pracy i komunikacji. Liczymy też na to, że prezes Polskiego Holdingu Hotelowego otworzy się w końcu na współpracę z naszą redakcją, a co za tym idzie z naszymi odbiorcami, widzami. A teraz kilka informacji o zmianach personalnych, jakie nastąpiły w ostatnich dniach. Katarzyna Starzyńska, od 10 lat związana z marką Belvedere Gourmet Group, przeszła pod szyld Batidy. Będzie odpowiedzialna za zarządzanie wszystkimi pionami sprzedaży horeca oraz realizację strategii rozwoju firmy. Tomasz Szyszka został nowym dyrektorem do spraw sprzedaży w hotelu Bristol. Przeszedł po blisko 3 latach pracy dla Hilton Warsaw Hotel and Convention Center. Paweł Mroziak nowym szefem do spraw sprzedaży i marketingu hotelu Sheraton Grand Kraków. Ostatnie lata spędził w Sheraton Poznań Hotel, gdzie łącznie był 6 lat, kończąc swoją pracę na stanowisku dyrektora do spraw sprzedaży i marketingu. Nowym dyrektorem hotelu Crystal Mountain w Wiśle został Maciej Kaczmarczyk. Swoją karierę budował m.in. w takich obiektach jak Hyatt Regency w USA, Holiday Inn Kraków, gdzie spędził ponad 14 lat, a następnie w Holiday Inn Dąbrowa Górnicza, gdzie na stanowisku dyrektora generalnego spędził ponad 2 lata.
Park Inn by Radisson Poznań ma nowego dyrektora generalnego. Stanowisko objął Maciej Knyrek, od wielu lat związany z branżą hotelową. Tak naprawdę do Radissona wraca po 21 latach, gdzie, jak sam mówi, rozpoczynał swoją karierę zawodową. W międzyczasie pracował dla takich obiektów jak Holiday Inn, Scandic, Best Western Plus w Brzegu, AC by Marriott Wrocław czy Moxy w Szczecinie. Konrad Kowalski odpowiada za uruchomienie nowej restauracji, która będzie zlokalizowana w równie nowym obiekcie Ruciane Park, który swoją działalność rozpoczął dosłownie kilka tygodni temu. W minionym tygodniu odbyło się oficjalne otwarcie zakończonej inwestycji w hotelu Molo.
Dzisiejszy dzień to dla Molo jest dzień wyjątkowy, ponieważ otworzyliśmy dzisiaj pierwszy raz dla naszych gości nowy taras, ponad 300 metrów przestrzeni restauracyjnej oraz nową salę bankietową pod tarasem, również 300 metrów. Sala będzie miała przeznaczenie bankietowo-konferencyjne. Bardzo liczymy na to, że położenie sali, jej wystrój, a także bliskość zbiornika wodnego, jakim jest Zalew Sulejowski, pozwoli nam na ściągnięcie klientów, którzy będą chcieli w takich okolicznościach przyrody zrobić na przykład swoje wesele.
17 czerwca odbyła się kolejna edycja konferencji Event Business. To jedna z pierwszych okazji, gdzie branża eventowa mogła się spotkać i porozmawiać o wyzwaniach tego sektora. Zapraszam na materiał.
Branża eventowa spotkała się na siódmej edycji konferencji Event Business. Tym razem zupełnie wyjątkowa konferencja, ponieważ w czasie popandemicznym albo w trakcie pandemicznym. I branża eventowa skupiła się w jednym miejscu głównie po to, żeby rozmawiać o bieżących problemach, czyli etyce, która w tym momencie jest numer jeden. Czy digitalizacja przetrwa, zostanie już z nami, czy jednak przejdziemy do eventów stacjonarnych?
Program merytoryczny został dostosowany do tego modelu takiego festiwalowego trochę wydarzenia, bo to też jest trend, który na świecie będzie funkcjonował w tej nowej rzeczywistości. My mówiliśmy przede wszystkim o transformacji digitalowej eventu. Kolejnym wyzwaniem będą eventy hybrydowe i o tym także mówiliśmy, ale rozmawialiśmy także o etyce. I widać, że kwestie przetargowe, kwestie relacji z klientem, kwestie dumpingów cenowych, elastyczności, jakby granice elastyczności to są cały czas tematy, które są dla branży istotne.
W ostatnich dniach w mediach społecznościowych wybuchła wręcz dyskusja na temat nowych inwestycji hotelowych. Zapraszam na kolejny materiał.
Patohotelarstwo. Nowe słowo w debacie publicznej. Czy takie sformułowanie nie jest jednak zbyt daleko idące? Boom inwestycyjny w polskich kurortach wciągnął w dyskusję nawet polityków. Publicysta i aktywista miejski Jan Śpiewak nazwał nowy obiekt sieci Gołębiewski patohotelarstwem, wskazując, że takie właśnie budynki niszczą naturę.
Z kolei Krzysztof Bosak podsumował, że utrzymywanie lasu nadmorskiego na całej linii wybrzeża jest nieracjonalne. Potrzebujemy więcej całorocznych hoteli nad Bałtykiem, napisał poseł Konfederacji. O fali nowej zabudowy w kurortach głośno przypomina się tylko przy okazji budynków spod znaku NAJ, jak wspomniany hotel w Pobierowie. Nie mniej emocji budzą dwie ogromne wieże planowane w Międzyzdrojach. Mają stanąć tuż przy plaży, każda o wysokości 112 metrów. Podobnie jak hotel z Pobierowa, wywołują one lawinę komentarzy, głównie negatywnych. Internauci podsumowując, że będzie można się opalać na plaży w cieniu wieżowców. Buduje się wszędzie. Wystarczy spojrzeć tylko na skalę nowych apartamentów, które powstają lub są planowane i w budowie, chociażby w małych miejscowościach. Robi wrażenie, ale rodzi też pytanie, czy ten boom może trwać w nieskończoność i co z niego wyniknie. Na globalnym rynku nieruchomości w 1999 roku pojawiło się określenie klątwa wieżowców. To zjawisko, które zaobserwował jeden z analityków banku inwestycyjnego, polegające na tym, że moment, w którym w danym kraju oddawane są do użytku bądź ogłaszane najwyższe budynki, jest momentem kulminacyjnym przeinwestowania. Po nim następuje już tylko recesja. Czy klątwa wieżowców dotknie polskie kurorty? Patrząc na ilość projektów, ich wielkość i skalę, można się zastanawiać, kiedy będzie ten moment przełomowy. Niewątpliwie on nastąpi, ale nic nie wskazuje na to, żeby miało to być niebawem. Rośnie nie tylko liczba miejsc noclegowych, ale też ceny noclegów. Choć akurat przed wzrostami cen noclegów ekspert firmy badawczej ARC Rynek Opinie dr Adam Czarnecki przestrzega, mówiąc, że ten kij ma dwa końce. W momencie, kiedy otworzy się świat bardziej na podróże zagraniczne, Polakom w pamięci pozostanie wspomnienie drogich polskich wakacji i wtedy może się okazać, że odpłyną na egzotyczne wakacje. Oby tak się nie stało.
A teraz informacje na temat nowych inwestycji. Wydano pozwolenie na budowę 232-pokojowego hotelu w Wiśle, który ma posiadać kategoryzację 4 gwiazdek. Inwestorem jest grupa REB z Warszawy. W przyszłym roku ruszy pierwszy w Polsce hotel pod marką Staybridge Suites. Pełna nazwa to Staybridge Suites Warszawa Ursynów, a obiekt będzie posiadał blisko 200 pokoi. Niedawno informowaliśmy o tym, że Artur Kozieja rusza z nową inwestycją w Karpaczu, gdzie podjął się odrestaurowania historycznego hotelu Sanssouci. Teraz wraz ze spółką Accor poinformowali, że obiekt będzie działał pod brandem Sanssouci Karpacz M Gallery Hotel. Jedna z najstarszych warszawskich restauracji wraca na rynek. Blue Cactus odrodzi się w nowej lokalizacji już w czwartym kwartale tego roku. Lokal będzie miał powierzchnię 450 metrów, a jego nowa lokalizacja to fabryka Norblina na warszawskiej Woli. 14 czerwca otworzy się Grand Focus Hotel Szczecin, najnowsze dziecko w portfolio sieci Focus. Obiekt dysponuje 89 pokojami, a wszystko w standardzie 4 gwiazdek. Przed nami wakacje. Zapraszam na materiał przygotowany przez naszą kolejną korespondentkę.
Tradycyjnie już hotele nadmorskie przeżywają boom rezerwacyjny. Analiza ofert na stronach i fanpage'ach hotelowych wskazuje, że nad Bałtykiem nikt nie próbuje wymyśleć koła na nowo. Oferta nadmorskich kurortów niespecjalnie zaskakuje. Śniadania, obiadokolacje, basen, plaża, strefa wellness, grill i szeroko pojęte, trochę enigmatyczne animacje. Enigmatyczne, gdyż szczegółowego programu atrakcji, które to mogłyby zachęcić turystów do rezerwacji, nie znajdziemy w kanałach komunikacji online. Wskazany jest kontakt z recepcją. Jednym z nielicznych wyjątków od tej reguły jest Havet Hotel Resort, choć dotarcie do tej informacji wcale nie było proste. Ciekawym rozwiązaniem zachęcającym do wydłużenia pobytu, a więc do pozostawienia większych pieniędzy, są dodatkowe atrakcje bezpłatne dla gości rezerwujących więcej nocy. Fajnym przykładem jest tutaj Dolina Szarloty, która dla gości przyjeżdżających na minimum 4 noclegi udostępnia takie atrakcje jak rejs łódką w wodnym zoo safari dla całej rodziny, bilety do fokarium, a dla tych, którzy zostaną jeszcze 2 noce więcej, dodatkowo godzinę pływania kajakiem lub rowerem wodnym. Podsumowując, wygląda na to, że w znacznej większości obiekty sprzedają się bez wielkiego zaangażowania kreatywnego, bo urokliwy Bałtyk, mimo że często kapryśny, jak chodzi o pogodę i temperaturę, ma wierną rzeszę wielbicieli, czego przy okazji aktualnych problemów personalnych również w działach marketingu pozostałe regiony na pewno mogą zazdrościć. W tym przypadku warto jednak nadmienić, że na wybrzeżu znajduje się najwięcej hoteli świadczących usługi w formule all inclusive, która to nie jest specjalnie popularna wśród hotelarzy z kraju nad Wisłą. Dla Horeca Business Club Ewa Słodczyk.
Pozostając w klimacie wakacji, Karol Weber opowie o hotelach przyjaznych zwierzętom.
Rozpoczynają się wakacje, a tym samym wzrasta ilość wyjazdów turystycznych wraz z czworonogami. Większość hoteli jest przyjaźnie nastawiona do zwierząt, jednak poza ewentualną miską do wody nie oferują nic specjalnego w zamian za niekiedy wysokie opłaty dobowe. Są hotele, które potrafią wykorzystać pobyt psa do tego, aby wzbogacić doświadczenie pobytu swoich gości. O czym warto pamiętać? Po pierwsze, komunikacja w mediach społecznościowych. Należy informować o tym, jak dbacie o komfortowy pobyt psów w hotelu. Bardzo ważną kwestią jest opracowanie regulaminu pobytu psa, który zawiera zasady oraz obowiązki ciążące na właścicielach psów. Taki regulamin należy dołączyć do potwierdzenia rezerwacji pobytu.
Pozytywne doświadczenie rozpoczyna się już w momencie przyjazdu do hotelu. W pokoju nie może zabraknąć zestawu powitalnego, który składa się z przekąski, z legowiska, z miski czy z zestawu do sprzątania po psie. Dobrym zwyczajem jest także wyposażenie pokoju w specjalną zawieszkę na klamkę, która informuje obsługę hotelu o tym, że w pokoju przebywa zwierzę. Hotele prawdziwie przyjazne dla zwierząt dbają także o zwierzęta w lokalnych schroniskach. Warto jest przeznaczyć na ten cel część pieniędzy zarobionych na opłatach z pobytów psów. Specjalnie dla Horeca TV Karol Weber, inspektor hotelowy.
Jeśli mówimy o turystyce, musimy pamiętać o tym, że na rynku do dyspozycji jest bardzo duża pula bonów turystycznych, o które warto powalczyć. Zapraszam na materiał o narzędziach, które pomagają hotelarzom w obsłudze rezerwacji bezpośrednich z wykorzystaniem bonów turystycznych.
Według danych ZUS do końca maja bieżącego roku wykorzystano bony turystyczne o wartości ponad 300 milionów złotych. Na chętnych wciąż czeka pula ponad 4 miliardów złotych, które mogą zostać wykorzystane w polskich hotelach. W silniku rezerwacji Profitroom przygotowaliśmy rozwiązanie, które zachęca gości do rezerwacji z wykorzystaniem bonu. Opcja U nas zrealizujesz bon turystyczny pozwala gościom zadeklarować kwotę, którą wydadzą na rezerwację z użyciem bonu. Funkcja włącza się automatycznie po dodaniu choćby jednego dziecka w silniku rezerwacyjnym. Hotelarz otrzyma informację o zadeklarowanej kwocie w potwierdzeniu rezerwacji w Profitroom Suite. Aby włączyć tę funkcję, wystarczy skontaktować się z naszym działem technicznym. Dla Horeca Business Club Agata Pielacha-Janiec, Profitroom.
Wiele państw żyjących z turystyki robi wszystko, by jak najbardziej ułatwić podróżowanie i wyjazdy do ich krajów. Zobaczmy, co słychać na rynku turystyki zagranicznej. Zapraszam na kolejny materiał.
IBTM Wired, największa impreza dla sektora MICE, odbędzie się w formie wirtualnej od 28 czerwca do 1 lipca. Chętni do udziału w targach mogą się jeszcze zarejestrować na stronie organizatora. Ruszyła również rejestracja na targi branżowe ITCMA Asia, które w formie wirtualnej odbędą się w terminie 28 do 30 września tego roku. Fly Dubai jako trzecia linia po Emirates i polskich liniach lotniczych LOT uruchomią bezpośrednie połączenia z Dubaju do Warszawy. Pierwsze loty zaplanowane są na ostatnie dni września. Chorwacja przywraca warunki wjazdu tak jakby przed pandemią. Również Hiszpania i Cypr dają zielone światło dla podróżujących z Polski, tak więc w obecnej chwili nie są potrzebne ani zaświadczenia o zaszczepieniu, ani dodatkowe testy. Grecja, aby ułatwić wjazd dla podróżujących w okresie wakacyjnym, zdecydowała się akceptować również tańsze i szybsze testy antygenowe, a nie tylko PCR, tak jak było to do tej pory. Mauritius od 15 lipca otworzy swoje granice dla turystów pod warunkiem, że mają dwie dawki zaszczepienia i spędzą 14 dni w wybranych dedykowanych hotelach. Od 1 października zaszczepieni turyści będą mogli podróżować już bez obowiązkowej kwarantanny. Dla Horeca Business Club Krzysztof Kołacz, Conqueror Travel Club.
Zarządzanie hotelem to także zarządzanie ceną. Revenue management to dziś bardzo ważne zadanie dla hotelarzy, którzy z jednej strony chcą pozyskać jak najwięcej gości, z drugiej sprzedać po jak najwyższej cenie i zapełnić obiekt. Zapraszam na materiał przygotowany przez Krzysztofa Głąbińskiego, który tym razem skupi się na cenach w krakowskich hotelach.
Dzień dobry, nazywam się Krzysztof Głąbiński. Poprowadzę program dotyczący cen, polityki cenowej i revenue managementu. Będziemy mówić o różnych miejscowościach lub rynkach w Polsce, jak również w Europie. Będziemy analizować dużą ilość hoteli, tak aby dane były reprezentatywne. Będziemy analizować te hotele w przeciągu najbliższych 60 dni, tak abyśmy mogli rozmawiać o cenach w najbliższym czasie. Zapraszam Państwa do Krakowa. Analizowaliśmy rynek w Krakowie na podstawie 41 hoteli czterogwiazdkowych. Najtańszy z nich był za 173 zł, najdroższa cena występująca w Krakowie wynosiła 1619 zł. Co możemy zaobserwować wśród hoteli w Krakowie? Po pierwsze, hotele są weekendowe, to znaczy, że w weekend cenę podwyższają, w dni powszednie ceny obniżają. Stosuje to najtańszy hotel analizowany Ascot, stosuje to najdroższy analizowany hotel Wenzel. Jaką jeszcze politykę można zaobserwować wśród hoteli w Krakowie? Otóż politykę cenową liniową. Niestety, to znaczy, że ceny w ogóle się nie zmieniają. I co jeszcze bardziej ciekawe, większość hoteli stosujących politykę jednej ceny to hotele sieciowe, takie jak Best Western, Golden Tulip, Vienna House, Novotel czy DoubleTree by Hilton. Generalnie zapraszam Państwa wszystkich do Krakowa, ponieważ większość czterogwiazdkowych hoteli oscyluje między 200 a 325 zł w cenach. Prawdopodobnie Kraków jest jednym z tańszych miejsc w Europie do zwiedzania. Następny podróż odbędziemy do Sopotu. Zapraszam na następny program.
Teraz przenieśmy się do świata gastronomii dobrego wina, a jeśli wino, to nasz niezastąpiony korespondent Tomasz Kolecki, który przygotował dla Was zestaw smakowitych informacji.
Już niedługo, 10 lipca, w warszawskim hotelu Regent odbędą się 20. Mistrzostwa Polski Sommelierów. 30 zawodników powalczy w eliminacjach, półfinałach i finale, który będzie dostępny dla publiczności. Link do rejestracji znajdziecie na profilu Stowarzyszenia Sommelierów Polskich na Facebooku. A teraz mega ciekawostka. TVN zaprosiła do nagrania jednego z odcinków nowej edycji MasterChefa czwórkę sommelierów. Ewę Realizyjską, Andrzeja Strzelczyka, Kamila Wojtasiaka i mówiącego te słowa. Dołączyliśmy do grona jurorów oceniających potrawy przygotowane przez uczestników. Emisja już niedługo, na jesieni, także bądźcie czujni, było fajnie, na pewno warto będzie spojrzeć. A teraz otwieramy nowy cykl, czyli transfery. Dwóch znanych sommelierów warszawskich, pracujących do tej pory w Kieliszkach na Próżnej i w Brazerii Warszawskiej, opuściło stolicę i przeniosło się na wybrzeże. Gdzie teraz ich znajdziecie? Otóż i Bartosz Skolimowski, i Marek Moczydłowski urzędują od teraz w Bistro Sztuczce w Gdyni, także pędźcie tam na wino.
Czas na krótką poradę dla restauratorów i sommelierów. Pamiętajcie, że w tym sezonie naszą rolą jest zapewnić naszym gościom odrobinę orzeźwienia i relaksu przy aurze panującej za oknem. Także oprócz sztandarowych rosé, Sauvignon Blanc i Prosecco zaproponujcie im może coś ciekawszego, coś nowego. Może to być wino verde, może to być schłodzony Pinot Noir albo lekkie Sangiovese, czy inne lekkie czerwone wino, fajne, białe, lekkie, aromatyczne wino, czy to będzie Malwazja, czy jakieś inne pomysły, to już zostawiam Wam. Ale pamiętajcie o tym, żeby pomóc naszym gościom w tym trudnym dla wszystkich czasie. Specjalnie dla Horeca Business Club, Tomasz Kolecki, wineconsultant.pl. Do zobaczenia.
Głównym wyzwaniem w gastronomii, ale nie tylko, jest brak personelu i mocno rosnące wynagrodzenia, co przekłada się z jednej strony na obniżenie jakości serwisu, z drugiej na wzrost kosztów prowadzenia biznesu i finalnie droższe usługi. Nasz korespondent ma na to swój sprawdzony sposób.
Siema Gastrobando. Właśnie wyszedłem teraz na serwis, więc 8 top do zrobienia. Zrobiono. Personel, mówimy o personel, tak? To jest to tak, że tu u mnie w restauracji to akurat personelu nie mam. Sam gotuję à la carte, sam serwuję, sam sprzątam. Ja słyszałem o tym, że personel teraz taki trochę przygija pałę, że tak powiem, że tak naprawdę bez doświadczenia nic nie umieją to za bardzo, ale są tam pieniążki wynagrodzenia za to, że niby to robią niby tam 10 lat, tak? Nie wiem. To jest tak samo, jak ja bym poszedł teraz na mechanik samochodowy bez doświadczenia, ale bym chciał tyle eci-peci, że jakby był doświadczony, ale nie. Nie wiem. Mój przykład to nie jest to, że nie stać, czy tu trochę nie teraz, ale ja wolę. Według mnie, jak składają zamówienie u mnie albo u Małgosi, tylko Gosia i ja tu pracujemy i gotujemy. <clears throat> Ja wolę przyjąć to zamówienie, sam to ugotować i sam podać to do stołu do szanownego gościa, tak? A potem jak gość się kończy, wtedy oczywiście ja sprzątam również. A goście wiedzą, że jak oni przychodzą do mnie, to że nie wiem, 15-20 minut trzeba czekać na ten danie. Nie ma fast foodu u mnie, absolutnie nie. A kiedy oni tam pytają, czy co ja mogę dostać szybciutko, nieraz ja powiedziałem z liścia. <laughs> Bo wiesz, tryb kulinarny, już nie mam czasu na pierniczenia, że tak powiem. Ale nie, ja zawsze mówię, albo idź do restauracji obok, oni mają tam fast food. Ja nie mam fast foodu, żeby wszyscy o tym wiedzą. À la carte. Oni mówią, że Na dobro warto czekać, więc to przejmuję zamówienia, gotuję, podaję do stołu i też sprzątam. I życzę niesmacznego, bo ja wiem, że będzie smaczne. Do widzenia do następnego razu i dziękuję bardzo za wizytę w mojej restauracji. Tyle. Właśnie ktoś pokazuje mi kartą teraz, że mam six top do zrobienia, więc do wesołego następnego gara. Ciao, ciao.
Kolejny materiał powinien posłużyć Wam jako inspiracja i motywacja do działania. To bardzo cenne wskazówki, jak radzić sobie z wyzwaniami i trudnymi sytuacjami. Zapraszam na wideo.
Nie ma ludzi do pracy to ostatnio najczęściej powtarzane teksty przez właścicieli, menadżerów hoteli, restauracji. Jakie to ma powiązanie z tym, że są teraz Mistrzostwa Europy w piłce nożnej? Często komentatorzy używają takich zwrotów jak mecz otwarcia, mecz o wszystko, mecz honorowy. Niestety to wzmacnia negatywne nastawienie samych piłkarzy, ale też i samych kibiców. Dlatego też, jeżeli chcesz pozyskać do swojego zespołu najlepszych ludzi na rynku, to proszę nie używaj zwrotów, że nie ma ludzi do pracy albo że ludziom się nie chce pracować, bo niestety wzmacniasz u swoich pracowników dokładnie takie samo negatywne nastawienie. Jeżeli chcesz to zmienić, to korzystaj z takich pytań jak: gdzie znajdę moich najlepszych pracowników, co zrobić, żeby moim ludziom się chciało pracować, w jaki sposób ich wyszkolić i przygotować, żeby dali jak najwyższą jakość obsługi. To te pytania będą Cię pozytywnie nastawiały do tego, żeby pozyskać z rynku najlepszych ludzi do Twojego zespołu. Zacznij już dziś, a zobaczysz, jakie będą efekty. Dla Horeca Business Club, Rafał Pasenik, HR System.
I to już był ostatni materiał, jaki dziś przygotowaliśmy dla Was. Zachęcam do tworzenia tego serwisu wspólnie z nami. Zatem jeśli chcesz nas poinformować o zmianach w Twoim hotelu czy restauracji, interesujących wydarzeniach, nowych inwestycjach czy zmianach personalnych, napisz do nas na adres redakcja horecabc.pl. Zostań naszym korespondentem. Jeśli chcecie śledzić na bieżąco nasz program na kanale YouTube, włączcie subskrypcję i powiadomienia, automatycznie będziecie otrzymywali informacje o nowym dostępnym materiale wideo. Do zobaczenia.